Ej, tą mapę grałem. Tylko że w tym innym trybie, inwazja. Inwazja taki bardziej chilloutowy tryb, bo są boty, nie? Tu nie ma. trzydzieści dwa na trzydzieści dwa.
Z siódmej dziesięć do szesnastej muszę w tym kurwidołku.
<laughs> Czekaj, gdzie jest mój huragan? Tu jest huragan, a gdzie jest... A, tu jest L M G. Tu jest Lachman. Nie, to ja biorę huragana.
<laughs> Kurwa, i tak cztery, cztery osoby pod rząd są skinesa.
No, helikopter, let's go. Kurde, łódź.
Tak.
No halo, prowadzi on to? Co on robi? <laughs> O, tu wieżyczka nawet jest.
Ja spróbuję trochę jaką polecieć.
Ja też, ja też, zeskakuję. Widzę, że jeszcze jeden się z nami zabiera. Jakie to jest duże. To w Warzone ma być, nie? Ty normalnie wsiadasz, nie?
No.
Tak ręcznie. A ja nie mogę być drugim pilotem?
Dobrze. E, nie, nie można.
Hmm, szkoda.
Dobra. Tak się leci. Leci.
<laughs> Chyba X będzie.
Spacja, dobra.
A, no tak, na klawiaturze. Oj.
O, druga helka. Druga helka.
Gdzie?
E, naprzeciwko nas, na lewo. Oni zrzuty już robią.
A jest, jest. Ja to powinienem... O, shit, już się pali. Ja to powinienem amunicję zabrać, a ja mam martwą ciszę ty, nie? O kurde, zabili go.
Nie. Leć, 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 leć.
Spierdalamy. <laughs> Jaki, jakiś pisk, nie? Przechyla się wszystko.
Ła.
No.
Ja nie biją już na sesą.
Ty już mnie zestrzelili z powietrza, nie? No to fajnie się udało.
Mi też.
<laughs> Co za... No to podobno w tych trybach jest, jest mniej S B M A, bo jakby jest więcej ludzi.
Dwa P T dziesięć D dziesięć.
Okłady są, tak jest.
Ja jebie.
Pierwszy pojazd Werdańska tak zwany. Wytyfy, jestem na respie, strzelają do mnie?
Ja jebie. No tak.
<laughs>
Oni, oni normalnie na spawna mogą wejść i cię zabić. Nie ma spawn protection.
To ale dziwnie tym się jeździ, nie? Tym kładem.
No.
Ta mapa moim zdaniem jest o wiele lepsza niż ta, ta side. Side najgorsza.
O, mówiłem, gościu nas...
Oh shit.
Tak, już jest dwóch na spawnie u nas.
No widzę.
Jeden w drzwiach, kurwa, siedzi.
Nie leży jeden, ten chyba cię co się zabił.
I z tyłu jeszcze, na moście jakimś jest niby.
O, i snajper. Ty, tu będzie milion snajperów, nie? Jak w Grand Tour w tym. Trzy lata temu. <laughs>
Tak.
Tam kurde.
Właśnie, a propos snajperki.
Chyba też, nie?
<laughs>
Chyba też się przełącza, bo tutaj wszystko na dystans. Ja żeby tego typa zabić, musiałem spamić, nie? Z pięćdziesięciu metrów go zabiłem. E, no halo, odwróć mnie. Okej, dobra, mam snajperkę.
Nie wiem.
A tam jesteś, ała, ała.
Dobra.
Ostrożnie, tu jest niebezpiecznie.
Okno. Kurwa w oknie siedzi.
Widzę.
Ja pierdolę i on nie dostał.
<clears throat> Ja też nie trafiłem. <laughs> No nie, jeszcze to jakiś gość z shotgunem.
Ładowuję.
Ale nie, to shotguny są pogięte, one na blisko czasami zabijają, na strzała czasami nie.
No. Ty jak trzecią osobę pójdziesz grać, to tam ten, każdy gra z shotgunem, nie? <laughs> Jest tak łatwo, bo i wiesz, nie trzeba celować, nie? Tylko jeb, jeb, jeb.
No.
Z biodra. Kurde, mamy tego. Jak to się nazywa? Ten pojazd wodno-lądowy.
E... Nie, nie wiem. To jest amfibia. Nie, kurwa, nie amfibia.
No to ma skrót angielski i polski w czterech literach.
Ech.
Nie pamiętam.
Nie, to nie jest P W P, tylko to jest... Nie wiem, P W P może pływać, ale...
A C P czy P F? Nie. Nie wiem.
P W P może pływać po wodzie chyba.
Kurwa, ile tu jest graczy, nie? Ja stąd wychodzę. Ła, tylko wysiadłem tutaj milion graczy, nie? Masakra. No, my wygrywamy, mamy kurde ile celów.
To jest gościu góry. Na dole chuj wie, że on jest. O, jak uważaj.
Leży. Kurde, wiertło. Fajnie w ogóle, że wiertło jest efektywne przez ścianę, ale jak rzucisz komuś pod nogi, to nic mnie nie zrobi. Znaczy tam trochę życia zabierze. To takie przemyślane.
No.
Ale każdy używa tego, nie? Bardzo dobre.
Tak.
Uwaga, chyba mamy tu wroga.
To nam zajmują.
Gdzie tu jest wróg? Spór. O, dobra, nie żyje.
Plecy. No kurwa, nie wierzę w to. U nas na budynku jednym siedzi snajperką, wiesz.
O, dostał, ale hitmarker. <clears throat> Ta snajperka bez dodatków, to co oni kurde oczekują? Da się w ogóle wbić tego levele na, na tej snajperce?
O, o. Ja nie da się.
To po co oni w ogóle ją dali do gry, to ja nie wiem.
Wiem.
Dają ci snajperkę, ty nie możesz wylewać. To samo z pistoletem, nie? Chcę mieć drugą broń, która jest silna, no poza tym blueprintem. To jakby nie, nie da się. To jest głupota. <clears throat>
Dalej są na tym C, czy...
No, przejmują właśnie. Ja się zrespiłem dalej.
O no, lecę, lecę, lecę już.
Ty czołgiem zapierdalasz. <laughs>
Dobra się, jak chcesz wsiąść na pięćdziesiątkę.
O no. Dawaj tego kala. Za tym murkiem dwóch.
Góra, góra, góra.
Kurde, przegrzało się.
Gościu tu.
Widzę.
Kurwa, drugi czołg.
Widzę.
Leżę, leżę.
Fuck.
Oh.
Też.
Ja mam mało, małą jakąś czułość, jak używam tego, tego pojazdu, czołga, znaczy w sensie wieżyczki, to taka wolna czułość, że to straszne. Dobra, ja się respię na D i przejmuję im, kurde, bazę. <laughs>
Kurwa, czemu ja żyję? A.
Ta, ta, ta rzeka tutaj, te łodzie normalnie jak blackout, nie? <laughs> Ale ta woda jaka piękna, kurde, nie? Przy brzegu.
Ja żyłem. Chuj tu chodzi. Nawet helikopter ma klakson, ja jebie.
Ty, mają, mamy je, ale jaja. O kurde.
Nawet to, tym ciężkim się wolno trochę lata, a tym już sobie klawy na padzie chyba lepiej się.
No, na padzie na pewno lepiej się prowadzi.
O.
Wygodniej.
Jest domek, domek, kurwa.
<clears throat> Kurde, tu nie ma nic...
O, już się skupili.
Nie ma nic do roboty, wszystko przejęte praktycznie, tylko C. Ciekawe, że tu jest defcon, jak się wszystkie cele przejmie.
Oj, oj. Fuck.
Bo w tym było tak, że jak przejmiesz wszystkie cele, nie, to normalnie koniec gry, jak trzydzieści sekund się utrzyma.
Tu, tutaj też tak jest, właśnie.
Tak? O, zajebiście. Jest! Pierwszy mój kill ze strzałki. Ze snajperki, <laughs> co ja mówię?
Czułość celowania zmienić.
Ja właśnie sobie przestawiłem, nie? I jak używam tabletów, nie? Strików, to mam za szybką. <laughs> A jak ten, jak... Jak jeżdżę na przykład czołgiem, czy coś, to mam wolną. Nie wiem, co ja tam pozmieniałem, ale...
Ja też właśnie. Pana akurat. Chcesz użyć, chcesz użyć killstreaka? Nie ma bata, kurwa. Za szybko.
<clears throat> Przejmują. O, jedzie pojazd. Ten pojazd to trochę jak buggy. O kurwa, jedzie czołg. Rozjebał mnie od razu.
Mi się tekstury wczytują, wszystko jest kanciaste.
<laughs> Haha. Hmm.
No i mnie kurwa.
No ten przyjechał z tym gównem.
Tak, ale wiesz co jest najgorsze, że ja się złapałem przez przypadek ściany, kurwa.
Zaraz tutaj mu minę rzucę. <clears throat> Kurwa, minę wjebałem. Nie tu gdzie trzeba.
Czy w kurwie zaraz igłę wezmę zaraz i...
Wymieniam magazynek.
Po ciebie jest?
Wiem. Dobra, asysta, dzięki. Ten tam napierdala. Ale zaraz ginę, ale...
Nie wiem, ja mogę do niego podlecieć.
Tam minę, jak on pojedzie do mnie, to mina będzie, bum.
A kurwa, jestem głupi. Ty jak masz ten, ten prze- przeszywający, jeden ten i wybucha, kurwa, nie? Znaczy wybucha, jego zabija, a pojazd żyje. Ja nie mam tego, mam minę na tej klasie. W sumie zmienię tą klasę, bo...
Nasz B S P w powietrzu. Wróg zabezpiecza cel Alfa.
L M G wezmę Ikarusa, o.
Straciliśmy cel Alfa.
Czekaj, teraz będę przy...
A, dobra, nie wiem. Bo on jakimś snajperem jest jebanym z tego B W P.
O, helikopter.
Dobra, biorę termala i zobaczymy.
Termiczny albo termiczny, albo ten, ten przyklejający ten taki.
Kontrolujemy cel Echo. Zabezpieczamy cel Charlie.
Ale teraz tak, czułość celowania, ale to nie czułość celowania.
Nad nami B S P wroga.
Grzywka? Chyba.
Jak tym się kurwa lata? A, R dwa, L dwa.
Tak.
Cel Charlie zabezpieczony.
Kurwa, napierdalają do mnie.
Zmieniało, się zmieniało, żeby...
Flarę nawet jest.
Przyrządy, skupienie.
Ty, ta te, te mapa trochę mi przypomina kalderę, tam taki, takie wzgórze jest podobne. <laughs>
Wróg zabezpiecza cel Bravo.
Tak.
Aha, to jest koniec mapy, no to fajnie, tam nawet nie polecę.
Wróg przejął cel Delta. Sojuszniczy B S P aktywny.
To jest chyba część Warzone dwa, nie? Ta mapa.
Chyba. Nie jestem pewny, ale może być.
No. Nie rozpoznaję, bo mało gameplay widziałem, więc...
Ja jebie.
<laughs> To najlepsze w polskim dialogu.
Jakoś...
Ja jebie, straciliśmy cel. <clears throat>
B S P aktywny.
Dobra, nie wiem, jakiś przyjebany jestem, bo nie mogę znaleźć ustawienia.
Bo tam masz ustawienia zaawansowane, wiesz? Masz jakby drugą tabelkę. Kurwa, wysiadać trzeba. A, nie zdążyłem wysiąść.
Wiem właśnie.
Wróg przejął cel Charlie.
No, se polatałem chociaż. <laughs> Kurde, wszystkie cele przejęli.
Tak. Nie, A jest jeszcze bo... Ty, kurwa. Goście na spawnie są.
No.
Tracimy cel Echo.
Ja zaraz ginę.
Ja przejmę. Czołg przejmuję, a... Ja w tym meczu praktycznie nic nie zrobiłem, nie? Jestem na samym dole tabeli. <laughs>
Też.
Zwiedzam sobie, nie? Patrzę, tu latam, tamto. W sumie do D mogę dojść. Spróbować.
Cel Echo stracony. Odzyskać go.
Kurwa, o nie, dobra, zrąbałem, byłam na jednym i na drugim termala. Oj, oj.
B S P aktywny.
Nie mam Semtex.
No dawaj, dawaj czołg.
Ja pierdolę.
Czemu tam stoi?
A, nie, nie gadaj. Nie rozpierdolił mnie.
Kurwa, trofi ma na czołgu, jebany! <laughs> Trofi ma. Kurwa, to na sto procent jest gracz Warzona, nie? Jak nic.
Tak.
Trofi miał na czołgu wyjebane, jedzie sobie, nie? Jebany. <clears throat> Co to za łódź? Jakaś...
Dobra, mam farta. Dam samą reanimację.
Kurde, jedź tym. Jadę na D. Jadę, płynę.
Nadlatuje nasz pocisk manewrujący.
Uhu, kurwa, snajper.
Przejmujemy cel Alfa.
Ruszam. Ruszam tutaj.
Przejmujemy cel Bravo.
No kurwa, a on po nogach mi wali. Pięknie, kurwa.
Cel Bravo bezpieczny.
Dobra, B jest.
Dobra, ja częściej z nich nie widzę w ogóle.
Kurde, szkoda, że ten tryb nie jest jak Fireteam, że jest jakiś gaz, że musisz się ruszać, plantować i tak dalej. To było fajne.
Nad nami B S P wroga.
Ja sobie wezmę z podstawową broń, kałacha na przykład, zobaczmy.
No ale fajne pod tą walka, pod, pod, pod wodą, gość do wody wskoczył i chuj.
Nad nami wrogi kontr B S P. Nasz B S P w powietrzu. Wróg zabezpiecza cel Charlie. Wrogi B S P aktywny.
O nie.
Zdobywamy cel Delta.
Na spawn jest u nas.
Sojuszniczy B S P aktywny. Pozostała minuta. Wrogowi kończy się czas.
Ja pierniczę.
Zabezpieczamy cel Delta. Wróg odpalił S B P. Cel Delta zabezpieczony.
No S B P.
Tracimy cel Bravo.
Kurwa, dwóch z prawej, trzech. Znaczy z lewej. <laughs>
Pozostało trzydzieści sekund.
A, on do mnie podleciał na blisko, dobra.
Właśnie widzę.
Cel Alfa.
Nie żyje i mnie z tyłu jeszcze kolejny zabił.
Wrogi B S P w sektorze.
Chociaż zemsta była. E, tropiciel na przykład w takie perki, na takie tryby to... No, trzeba zmieniać, trzeba mieć klasę na, na ten tryb.
Dobra. Ja nie rozumiem tej gry, kurwa, strzelasz do gościa. Tak, nawet wcześniej raz.
Zobaczcie, czy mogę tym pływać.
Cel Bravo stracony.
I można tym pływać, ale jaja.
Wrogi B S P aktywny.
O nie, wybucha. Chociaż zwycięstwo. dwa, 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 dwa.
Zwycięstwo. dwa, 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 dwa.
Model F dwa.
Model F dwa.
O nie, przebicie jest.
Nie, przebicie jest.
Kolec. <laughs>
Kolec. <laughs>
To nieźle. <laughs> To był pierwszy experience Grand po trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, niezbyt ambitna gra. E, w sensie niezbyt dla mnie ambitny to był mecz, ale tak to wygląda, proszę bardzo, ranga dwudziesta pierwsza.
Kurwa, właśnie wczoraj na kolce trafiłem jakimś cudem.
Także... No kolec, kolec musi być, nie? Musi trochę boleć. Ale dobra. To było tyle, także dzięki i do usłyszenia w kolejnych. Na razie, Makler out.